A w tym wideo, dedykowanym fanom O S M Power i fanom książek, które są absolutnie niezwykłe, pokażę Wam to, nad czym pracujemy pod kątem książek i tego, czego możecie się spodziewać od nas w kolejnych miesiącach. Książka Sama Zella, Am I Being Too Subtle? Czyli czy ja jestem zbyt mało delikatny? Taki jest tytuł roboczy tej książki. Jest to książka napisana przez Sama Zella, który jest amerykańskim bilionerem. Oczywiście, że jest polskiego pochodzenia. Jego dziadek pochodzi z Polski. I będziemy tę książkę wydawać, żeby przybliżyć Wam to, w jaki sposób myśli bilioner. Oprócz Marka Cubana, jego książki Jak grać, aby wygrać w sporcie i w biznesie, nie mieliśmy w swoim portfolio jeszcze bilionera. Dlatego książka Sama Zella będzie pięknym uzupełnieniem naszej oferty, gdzie będziecie mogli poznać, w jaki sposób myśli e, bilioner, który jest polskiego pochodzenia. Nad tą książką pracujemy, ona będzie dostępna prawdopodobnie końcem roku albo początkiem roku przyszłego. Kolejna książka, gdzie będziemy współautorami razem z Kamilą, nazywa się, uwaga, uwaga, Biblia e-biznesu trzy. Jest to projekt realizowany przez Maćka Dudkona i Helion, gdzie jako współautorzy jesteśmy z Kamilą zaproszeni i stworzyliśmy z Kamilą łącznie cztery rozdziały do tej książki. Premiera będzie już na jesień i na pewno będziemy tę książkę również mieli w O S M Power, na pewno będziemy mieli w jakichś super warunkach do kupna dla Was. I ta książka jest takim zbiorem artykułów eksper-, eksperckich, mega turbofajnych przedsiębiorców internetowych, którzy bardzo szeroko podchodzą do tematyki tego, w jaki sposób prowadzić e-biznes, z głównym nakierunkowaniem na rynek polski, który jest mega specyficzny, ma swoją specyfikę i teraz ci ludzie, którzy z nami tę książkę tworzą, czy my z nimi tę książkę tworzymy, bo to jest ich projekt autorski. Zebraliśmy się w formie eksperckich artykułów i taki poradnik e, e-biznesu w formie Biblii, takiej dużej cegły dla Was szykujemy. Także to jest pozycja kolejna, Biblia e-biznesu trzy. Wielkimi krokami zbliża się premiera książki Wima Hofa, The Wim Hof Method. Książka wydawana przez O S M Power. Nasz najdroższy projekt, który kupiliśmy licencję na język polski, dla Was ją wydać. Także też z tą, z tą książką naprawdę, naprawdę trzymamy kciuki mocno i wiążemy z nią ogromne oczekiwania, bo ta książka może zmienić życia ludzi nie tylko na poziomie biznesu, ale przede wszystkim na poziomie ciała. Będzie tam o ekspozycji na zimno, o wchodzeniu na śnieżkę w samych gaciach. Naprawdę. I będzie o oddychaniu. I to jest książka, którą wydajemy po to, żeby móc jeszcze lepiej poznawać siebie, swoje ciało i to, jak możemy swoje granice mocno przekraczać. I tę książkę będę chciał polecić każdemu z Was jako próbę, eksperyment pracy z własnym dyskomfortem, wychodzenia poza strefę swojego komfortu, no bo jak musisz wleźć pod lodowatą wodę, i to nie, że musisz, tylko po prostu w swoim domowym prysznicu dajesz kurek w prawo, jest tam lodowata woda z góry lecąca i ty sam tam wchodzisz.
To trochę trzeba pokminić, w jaki sposób do tego wszystkiego podejść. I ta książka będzie wczesną zimą wydana w O S M Power, żebyście w sezonie zimowym mogli również na przykład doświadczyć morsowania. Ja już sprawdzałem, gdzie w okolicy teraz, gdzie mieszkam, jest grupa morsów, jest jezioro morsowe, że na pewno będę również pokazywał Wam wtedy zdjęcia, jak trzymam tę książkę i jestem po szyję w lodowatej wodzie w grudniu czy w lutym, na co Was bardzo zachęcam. I ta książka wprowadzi Was w to, w jaki sposób ta metoda działa. Jest bardzo konkretny poradnik how to. Ważne jest to, że jest to pierwsza książka, którą napisał sam Wim Hof. Jest dużo książek, które są napisane przez jego uczniów czy reporterów, którzy tą metodę zapoznawali. Dlatego będzie również premiera w tym roku w Polsce książki Iceman. Jest to książka o Wimie Hofie, o jego metodzie, ale nie napisana przez niego. I również tę książkę będę Wam polecał, pokazywał. Napisałem do niej również recenzję, taką całkiem obszerną recenzję na okładkę. I ta książka będzie idealnym wprowadzeniem do książki The Wim Hof Method. Pamiętacie książkę Scotta Carney'ego, Co nas nie zabije? Dobra wiadomość, Scott Carney napisał już wersję angielską książki i w tym roku będzie również premiera książki Clean, The Wedge. Polski tytuł Clean, której również mam przyjemność być recenzentem i ta książka jest mega odjechana, jest mega odjechana. Clean to jest coś, co powoduje, że potrafisz wejść głęboko w rzeczy, miejsca, które wcześniej były nieosiągalne. I to jest taka lista wytrychów i narzędzi do eksperymentowania, które możesz używać. Jest na maksa odjechana. To nie jest książka dla każdego, to jest książka dla ludzi, którzy chcą eksperymentować, rozwijać, przekraczać granice również fizyczne, fizjologiczne, e, mentalne. Sam z wieloma rzeczami z tej książki, może nie to, że się nie zgadzam, ale boję się poeksperymentować. E, <laughs> tak, tam jest dużo eksperymentów na sobie samym, ale tą tajemniczością teraz Was chcę tak zaciekawić i również polecić książkę The Wedge, czyli polski tytuł Clean, która będzie powstawała za niedługo, za niedługo w tym roku, wczesną jesienią. Książka, którą upolowałem, znalazłem, wyczaiłem, wyhaslowałem, Tilmana Fertitty. Tilman Fertitta jest kolejnym miliarderem w naszym portfolio wydawniczym i tytuł książki oryginalny jest Shut Up and Listen. Ta książka jeszcze nie ma polskiej wersji tytułu Zamknij się i słuchaj. Być może, ale zobaczymy, jaki będzie tytuł finalny. To jest książka dedykowana osobom, które chcą tworzyć biznes prokliencki. Czyli dla ludzi, dla których klient jest najważniejszą rzeczą w biznesie, którzy rozumieją, że klient jest najważniejszą rzeczą w biznesie i mówi o tym, w jaki sposób jeszcze lepiej, skutecznie temu klientowi mogą, możesz służyć. I długo szukałem takiej książki. On reprezentuje to na przykładzie branży hotelarsko-gastronomicznej, która jest oparta na hospitality, czyli goszczeniu ludzi w restauracjach, w hotelach, w miejscach rozrywki. I sam bardzo dużo z tej książki wdrożyłem już w O S M Power i będziemy jeszcze więcej wdrażali, więc to będzie książka dla każdego, kto chce dbać o swojego klienta, a przez to zarabiać więcej. Tam jest taki mega prosty przykład, od tego się książka rozpoczyna. Przyjdziesz do restauracji o godzinie jedenastej trzydzieści, prosisz jajecznicę. Pani ci mówi z obsługi, nie, nie mogę tej jajecznicy przygotować, bo już jest po śniadaniach, jest już zamknięty bar, kuchnia. Szef kuchni mówi, że nie. A Tillman mówi, miejsca, które o jedenastej trzydzieści zgodzą się, aby klient tę jajecznicę otrzymał, wygrywają. On może oczywiście trochę więcej za nią zapłacić, ale jeżeli ktoś mówi klientowi w restauracji nie, nie zrobię ci jajecznicy, bo na przykład sprzątnąłem już blat, nie potrafię rozbić trzech jajeczek, masełka, szczypiorku, bum i za pięć minut temu klientowi podać pachnącą jajeczniczkę, to znaczy, że w tym biznesie mu na pewno nie wyjdzie. I ta książka jest wypchana takimi smaczkami pięknymi, które czytasz i myślisz sobie, no kurde, tak właśnie jest. Tilman Fertitta, Shut Up and Listen. Kolejna premiera w O S M Power. Pracujemy też nad dwoma książkami autorstwa Marcin Osman and Kamila Kruk. I pierwsza to będzie sto pięćdziesiąt lekcji na temat biznesu. Nie jestem pewien, czy to będzie taki finalny tytuł. W każdym razie będzie to książka składająca się z ponad stu pięćdziesięciu bardzo skondensowanych lekcji biznesowych, które doświadczam codziennie w naszym życiu, biznesie. W taki sposób, żebyście mogli bardzo łatwo, implementowalnie te lekcje skonsumować, jeżeli będą Wam pasowały, to do swoich biznesów wdrażać. To będą duże pigułki mega mocnych lekcji biznesowych ode mnie i od Kamili Kruk. Ta książka się tworzy, będzie w tym roku i jestem bardzo tą książką podekscytowany, bo ją tworzę też dla siebie, żeby mieć skondensowane, zapisane moje lekcje, szczególnie w momentach kryzysów czy trudności można sobie przejrzeć i pamiętać, dzięki czemu znalazłem się w miejscu, w którym teraz jestem, bo te lekcje są udokumentowane i będę mógł tę książkę dać mojej córce za kilka lat i powiedzieć, zobacz, to jest podręcznik taty i mamy pod kątem tego, jak my rozwijaliśmy biznes, który nas doprowadził do na przykład kilkudziesięciu tysięcy transakcji miesięcznie, czy do pracy z najlepszymi ludźmi na świecie, czy stworzenia super społeczności internetowych fanów i klientów. Więc to jest pierwsza książka, nad którą pracujemy z Kamilą naszego autorstwa. No i książka Jak zacząć, którą na szczęście teraz będę już kończył, bo przygotowałem osiemdziesiąt procent kontentu i ta książka sobie leżała w szufladzie. Teraz, już, teraz już nad nią pracujemy. Książka Jak zacząć będzie odnosiła się do kilkudziesięciu obszarów, które możesz rozpocząć, albo których nie wiesz, jak rozpocząć. I to nie chodzi o to, żeby e, przerabiać rzeczy z książki Pressfielda, czyli Jak zacząć, czy Wojna sztuki, Pociągnij za spust, bo te książki o tym mówią, żeby tą siłę pędu nabyć. Ta książka Jak zacząć będzie o tym, jak postawić konkretnie pierwszy i drugi krok w danej branży. Przykład? Jednym z rozdziałów jest jak zacząć prowadzić podcast, gdzie na dwóch, trzech, czterech stronach tekstu pokazuje Ci dokładnie, co musisz zrobić, aby powstał Twój pierwszy odcinek podcastu. Nie setny odcinek, ale pierwszy odcinek podcastu. I to będzie książka dedykowana każdemu, kto chce rozpocząć nowy projekt, ale nie ma pojęcia, jak ten pierwszy krok postawić. Tematy do książki powstały Stąd, że zrobiłem ankietę na moim Instagramie i Facebooku i dostałem kilkaset odpowiedzi. To skondensowaliśmy, usuwając powtórzenia i z tego powstało właśnie kilkadziesiąt pytań, jak zacząć prowadzić podcast, jak zacząć prowadzić Instagrama, jak zacząć prowadzenie firmy. I te tematy są adresowane bardzo wąsko, w sposób skondensowany, praktyczny i skupiają się na tym, jak rozpocząć, bo mam tak dużo pytań, jak zacząć A, B, C, D, X, Y, Z i firmę i coś, i coś, że trzeba było z tego w końcu zrobić książkę i ta książka właśnie powstaje. Będzie również wznowienie książki o porażce w biznesie, bo też dużo osób o to pytało. Ja nie chcę jej wypuścić w pierwotnym kształcie, tylko chcę zrobić wydanie rozszerzone tej książki, a to zajmuje trochę czasu, więc spokojnie, powoli dorabiam do niej materiały i inny wstęp, inne wprowadzenie, żeby tą książkę jeszcze bardziej wypełnić samym gęstem. I to jest książka Jak radzić sobie z porażką nie tylko w biznesie, wydanie rozszerzone. Terminu premiery nie podaję, bo pierwszeństwo mają książki, jakie Ci właśnie przedstawiłem, ale wiedz, że, wiedz, że coś się dzieje. No i Kamila bardzo mocno naciska, oczywiście słusznie, nad uruchomieniem y, tworzenia książki pod tytułem Sprzedawaj jeszcze więcej. Książka Sprzedawaj więcej jest naszym absolutnym bestsellerem i hitem, bo raz, że jest super praktyczna, konkretna, super jest przyjęta przez naszą społeczność i mamy tak dużo kolejnych scenariuszy, case study na to, jak sprzedawać jeszcze więcej, że szkoda byłoby się tym z Wami nie podzielić. I tu macie listę książek, nad którymi teraz pracujemy. Będzie jeszcze książka dla rodziców, napisana przez super matkę, która ma super successful e, dzieci, ale to sobie jeszcze negocjujemy i zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale liczę na to, że również ona wpadnie do portfolio osmpower i będziemy mogli tę książkę Wam polecać, ale również też większy program edukacyjny, który będziemy razem z tą autorką potencjalnie realizować. No i już. osmpower. My dla Ciebie. My wydajemy, Ty czytasz i działasz.